Zaległości czynszowe dłużników, najemców to zmora dla wynajmujących. Co można zrobić, aby odzyskanie należnego czynszu było bardziej skuteczne, bardziej pewne, rodziło dla dłużnika realne zagrożenie, a dla wierzyciela możliwość realnego zaspokojenia? Bartłomiej Żukowski, radca prawny. Zapraszam na kolejny film o prawie bez krawata. Dzisiaj o kilku instytucjach, które mogą się okazać pomocne w zabezpieczaniu naszych roszczeń od najemców. Wiadomo, że najemca musi płacić czynsz. Wiadomo też, że często zdarza się, iż tego czynszu nie płaci. Bądź z przyczyn niezależnych od siebie, ponieważ nie ma takiej możliwości, na przykład stracił pracę, bądź też z przyczyn takich, że uznaje, że zanim zostanie pozbawiony prawa do lokalu, o czym mówiłem w jednym z wcześniejszych filmów, opowiadając o tej procedurze, że wcale nie jest taka prosta, liczy na to, że być może nie będzie musiał tego robić. Co więc może zrobić wynajmujący? Oczywiście pierwszą rzeczą pojawiającą się w tego typu kwestiach jest skierowanie pozwu o zapłatę. To się wiąże z tym, że trzeba wytoczyć proces, trzeba go wygrać, trzeba uzyskać wyrok, trzeba uzyskać klauzulę wykonalności, iść do komornika i tą należność egzekwować. A więc no, pewne problemy, zwłaszcza czasowe, pojawiają się w tym momencie. Możemy jednak troszeczkę sobie sprawę ułatwić i troszeczkę przyspieszyć to. Pierwszą rzeczą powszechnie stosowaną jest kaucja. A więc w momencie zawierania umowy najmu pobieramy od najemcy pewną kwotę, która ma być zabezpieczeniem jego przyszłych należności, tak zwaną kaucję. Może to być jednomiesięczny czynsz, dwu-, trzymiesięczny, w zależności od tego, jak ustalimy to w umowie, oczywiście w zależności od możliwości naszego najemcy, w zależności od potencjalnego ryzyka niewypłacalności i tak dalej. Kaucja jest więc środkami, które posiadamy już dzisiaj, zawierając umowę najmu na koncie. Ustalamy zasadę jej zwrotu po zakończeniu najmu i w momencie, kiedy pojawią się zaległości płatnicze, z tej kaucji będziemy mogli się zabezpieczyć. Również z tych pieniędzy będziemy mogli się zabezpieczyć na poczet ewentualnych szkód w lokalu, jakie powstałyby z winy naszego najemcy, zniszczeń, uszkodzeń. To oczywiście wynika z umowy. W umowie też określamy, kiedy mamy kaucję zwrócić, w jakiej kwocie, czy nominalnej, czy zwaloryzowanej. To wszystko ustalamy w umowie. Moim zdaniem w umowie warto zawrzeć jeden zapis, który dla wynajmującego będzie korzystny. Jest to mianowicie zapis mówiący o tym, że kaucja nie może zostać zaliczona na poczet ostatniego czynszu najmu. Jest to korzystne, ponieważ jeżeli tego zapisu nie ma, najemca, widząc, że kończy się umowa, że kończy mu się okres najmu, może powiedzieć: nie płacę ostatniego czynszu i weź sobie to z kaucji. W tym momencie nie będę miał kaucji na zabezpieczenie ewentualnych szkód. Dlatego też taki zapis rozwiewa wątpliwości, kaucja zostaje do samego końca, jest rozliczana po rozliczeniu mediów, jest rozliczana po przejęciu lokalu, po spisaniu jego stanu. Nie ma tutaj większych wątpliwości i większych problemów. Dlatego jak najbardziej korzystnie. A więc kaucja. Druga rzecz, możemy oczekiwać od naszego najemcy, aby poddał się egzekucji w akcie notarialnym. Istnieje taka instytucja w postępowaniu cywilnym, która pozwala na poddanie się dobrowolnej egzekucji w formie aktu notarialnego. A więc u notariusza dłużnik pisze, że zobowiązuje się do zapłaty takiej i takiej kwoty w takiej i takiej sytuacji. Co jest ważne, sporządzając taki akt? Sporządzając taki akt przede wszystkim musimy określić konkretną kwotę. Nie możemy tego zrobić niemalże in blanco, a więc, że zapłaci nam każdą kwotę w każdej chwili na każde nasze wezwanie. A więc w akcie notarialnym, nad którą, którego treścią będzie czuwał oczywiście notariusz, musimy wskazać konkretną kwotę, jakiej zapłaty ma dokonać nam dłużnik. Musimy też wskazać, kiedy możemy tego żądać. A więc, czy po miesiącu, po dwóch, po trzech, musi tam być konkretny termin, do kiedy będziemy mogli domagać się zaopatrzenia tego aktu notarialnego w klauzulę wykonalności. Musimy też określić konkretną kwotę i ewentualne warunki jej waloryzacji, ponieważ możemy oczywiście zabezpieczyć w ten sposób także odsetki, przy czym w akcie notarialnym musi być wyraźnie wskazana stopa tych odsetek, zasady naliczenia i dokumenty, jakie będziemy musieli złożyć, żeby wykazać, że nie doszło do spełnienia naszego świadczenia. O tym więc musimy pamiętać. Konkretna kwota, oznaczenie daty wymagalności i oznaczenie terminu, w którym będziemy mogli domagać się nadania klauzuli wykonalności. Taki akt notarialny to taki, w cudzysłowie, wyrok. To jest tytuł egzekucyjny, który podlega tylko zaopatrzeniu w klauzulę wykonalności, a więc pomijamy całe postępowanie sądowe. Nie musimy iść do sądu, pozywać o zapłatę, udowadniać tych należności. Zwracamy się do sądu tylko o zaopatrzenie w klauzulę wykonalności. A więc formalną rzecz, którą sąd, sprawdzając, czy spełniono te warunki formalne, o których mowa w akcie, przystawi nam tą przysłowiową pieczątkę, stwierdzając, że jest to wykonalne i z tym możemy iść już do komornika. A więc akt notarialny, poddanie się egzekucji. Druga rzecz, która może nam ułatwić dochodzenie świadczeń. Trzecia, możemy żądać od naszego dłużnika weksla. Weksle cieszą się trochę złą sławą. Wydaje mi się, że niepotrzebnie. Z drugiej strony są nieco przeceniane. Natomiast rola weksla sprowadza się do tego, że upraszcza nam ona dochodzenie roszczeń. Podobnie jak w przypadku wspomnianego tytułu egzekucyjnego, weksel pozwala nam na uzyskanie szybkiego wyroku. Taki weksel po wypełnieniu jest podstawą do wydania nakazu zapłaty w postępowaniu nakazowym, które jest odformalizowane i szybkie, a nakaz zapłaty w postępowaniu nakazowym może być podstawą do zabezpieczenia chociażby na rachunku bankowym dłużnika. A więc również szybki temat. Weksel najlepiej in blanco, Na wezwanie wzory weksli znajdziecie z pewnością w internecie. Są one proste, właściwie jest tam więcej kropek niż tekstu. Warto natomiast bardzo dokładnie to przeanalizować i sprawdzić, z czym te kropki się wiążą, ponieważ źle wypełniony weksel spowoduje, że sąd go nie uzna. Dlatego też weksle, pomimo tego, że nie są specjalnie skomplikowane, na pewno wymagają uwagi i dokładności. Do weksla sporządzamy deklarację wekslową, a więc swoistą umowę, w której opisujemy, dlaczego ten weksel ma służyć, a więc jakie należności ma zabezpieczać, z jakiego tytułu, na rzecz kogo i tak dalej. Weksle więc również pomagają, natomiast nie jest też tak, że ten weksel z automatu nam załatwi temat, ponieważ weksel jest podstawą dopiero do wydania nakazu zapłaty, w którym uzyskamy yy, zasądzenie naszej należności. Więc weksel, kolejna rzecz, która na pewno ułatwi nam dochodzenie naszych roszczeń. Następna rzecz, o której warto pamiętać, to instytucja tak zwanego prawa zastawu. Pamiętajmy o tym, że kodeks cywilny przewiduje ustawowe prawo zastawu na rzeczach wniesionych do przedmiotu najmu. A więc dłużnik, który wprowadza się do naszego lokalu, wnosząc tam swoje rzeczy, z automatu godzi się na to, że są one objęte ustawowym prawem zastawu. Zastawu, który polega na tym, że wierzyciel, a więc my jako wynajmujący, będziemy mogli domagać się zaspokojenia z tych rzeczy bez względu na to, czyją stały się własnością, a więc na przykład jeżeli dłużnik je sprzeda, odda, wyniesie, to jeżeli te rzeczy jesteśmy w stanie zlokalizować, gdzie są, to będziemy mogli skierować do nich egzekucję. Więc jest to, no, przyznacie sami, niezły sposób zabezpieczenia, zwłaszcza jeżeli są to rzeczy faktycznie chodliwe, jeżeli są to rzeczy, które, których wartość rynkowa przedstawia, yy, które mają pewną wartość rynkową. Także prawo zastawu wynikające z ustawy. Tu proszę pamiętać, że nie jest potrzebna żadna dodatkowa umowa i oświadczenie. Ono powstaje po prostu na skutek najmu, wprowadzenia się i wniesienia rzeczy, czyli czynności realnych, do przedmiotu najmu. Jeżeli o tym pamiętamy, możemy mieć to na względzie, możemy również na przykład zadbać o to, aby takie rzeczy udokumentować i spisać na przykład w protokole, że najemca wnosi telewizor, wieżę audio, sprzęt komputerowy o takiej i takiej wartości, taki i taki oznaczony i w tym yy, naszym lokalu będzie go przechowywał. Niewątpliwie mogłoby tam później ułatwić odszukanie tych rzeczy i zaspokojenie się z nich. Podsumowując, istnieją pewne instytucje, z których warto korzystać, które pewnie nie rozwiążą każdego problemu, ale mogą ułatwić jego rozwiązanie albo przyspieszyć drogę do dochodzenia tych należności. Mam nadzieję, że te kilka wskazówek, porad, informacji okaże się dla Was przydatne, jeżeli wynajmujecie mieszkanie bądź jesteście najemcami, że poszerzyliście w jakiś sposób swoją wiedzę. Jeżeli tak, to zapraszam nieustannie do subskrybowania kanału, do puknięcia dzwoneczka, który powiadomi Was o kolejnych filmach, które mam nadzieję niebawem pojawią się na tym kanale, do polubienia, do udostępnienia i do komentowania. Jeżeli są jakieś zagadnienia, z którymi macie problem, które chcielibyście, aby w takiej formie zostały omówione, być może będę w stanie Wam pomóc. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia niebawem.